Marian, to jest jakby luksusowo. Cześć, dzień dobry. Przymierzymy dzisiaj ubrania z Instagrama. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnimi czasy panuje moda na prowadzenie butików właśnie tam. I niekiedy są to butiki autorskie, innym razem sklepy, które oferują różne rzeczy, na przykład szyte w Polsce albo sprowadzone z Włoch. A coś, co dzisiaj Wam pokażę, jest absolutnie wyjątkowe, dlatego że Dominika, która stworzyła tę markę, jest z Gdańska, z Trójmiasta w zasadzie, a w Gdańsku ma swojego krawca i w Gdańsku te rzeczy szyje. Będziecie mogli mnie tutaj podejrzeć w lustrze, więc muszę panować nad mową ciała. Pokażę Wam się w pełnych kadrach. I tak, poza tym, że te ubrania są szyte w Polsce, to tkaniny, z tego co wiem, ona kupuje w Hiszpanii i we Francji. I jeszcze tych rzeczy nie mierzyłam. Mam nadzieję, że trafiłam z rozmiarami. Są tutaj dwie, dwa takie zestawy, na punkcie których mam obsesję, odkąd je zobaczyłam na Instagramie. I te rzeczy przychodzą do nas w takich pięknych pudełkach. Marka nazywa się Dnell, tutaj już widać. I wszystko jest bardzo ładnie zapakowane. Tutaj mamy papierek, naklejkę. Dobra, jak ona do mnie napisała, to stwierdziłam, że z wielką przyjemnością pokażę Wam te rzeczy. Jeżeli będę mogła przyczynić się do rozwoju jej marki, a wspieram przedsiębiorcze kobiety całym sercem, to będzie mi przemiło. Zobaczcie to, to są takie welury i powiem Wam, że tak jak je widziałam na zdjęciach, tak na żywo one absolutnie mnie nie rozczarowują, wręcz przeciwnie. Są naprawdę bardzo przyjemne. No i co? Mamy tutaj dwa komplety dresów. To są takie dresy premium. Naprawdę i one i na sylwetce wyglądały ładnie, i na żywo w dotyku. No takiego weluru to jeszcze nie ma cała. Możecie mi napisać, z czym Wam się kojarzą dresy z weluru. Mi z czasami liceum, kiedy wszystkie dziewczyny były zafascynowane Paris Hilton, która chodziła w dresach Juicy Couture. Ja również takie <laughs> dresy sobie kupiłam i to był szczyt moich marzeń. I mam sentyment właśnie do weluru. Może właśnie przez tą e, historię. No i tutaj mamy bluzę z pięknymi, modnymi ramionami. Jezu. Dobra, i to jest rozmiar, słuchajcie, tu wzięłam mniejszy rozmiar, a nie, to jest M L, dobra. To jest rozmiar M L góra i dół też M L, bo możecie też kupić X S S. Także mierzymy. Nie myślałam, że kiedykolwiek powiem to na głos w odniesieniu do dresów, ale czuję się w nich jak milion dolarów. Eleganckie dresy, dresy premium, dresy deluxe, prestiżowe <laughs> dresy. Nie wiem, jak jeszcze mogłabym je określić, ale wiem, że są absolutnie piękne. W ogóle ten materiał w dotyku daje takie poczucie komfortu i właśnie takiego luksusu wręcz. Czy Jesteście w stanie sobie wyobrazić, o czym mówię? Że nie czuję się w tym dresie tak jak, no mamy takie dresy z H and M czy nawet z Missguided, w których chodzi się po domu, jak się wyskoczy na zakupy, to człowiek tak czuje, że no, no to jest wciąż dres. A tutaj ja się czuję po prostu jak gwiazda. I myślę, że rozmiarowo jest ok. Pokażę Wam zaraz całą sylwetkę. No dres jest przepiękny, jest naprawdę świetnie uszyty. Tutaj mamy wyhaftowane logo marki i na spodniach, tutaj na kieszonce właśnie mamy komfortowe kieszenie. Jeżeli natomiast chodzi o bluzę, ona ma tutaj bardzo fajny ściągacz, który możemy sobie zawinąć do środka albo tak naciągnąć tutaj na zewnątrz. Ja tę bluzę widzę w normalnych stylizacjach, takich <laughs> nawet do pracy, na przykład z jeansami albo jakimiś fajnymi spodniami, które są teraz w trendzie. Nie no, to robi całą robotę, chociaż nie tylko fason, ale też materiał, no holistycznie ten dres strasznie mi się podoba. Możecie napisać na dole, czy Wam też. Także gdyby ktoś chciał się zapytać, dlaczego one tyle kosztują, no to niestety wyprodukowanie ubrań w Polsce, uszycie ich w Polsce na dobrej jakości materiałach sumuje się na trochę wyższy koszt. Mam nadzieję, że one będą super trwałe i będę je nosiła przynajmniej kilka lat autentycznie. Ale to, czy, czy to jest trwałe, wyjdzie po prostu w praniu. Bardzo się sobie podobam w tym kadrze i, i z tymi dresami. A może jeszcze pokażę Wam długo. Zobaczcie, tutaj lampy ustawione. Nie pokazałam Wam długości. Ja mam metr siedemdziesiąt cztery i te spodnie mam dość wysoko. Możemy je sobie trochę obniżyć. I ogólnie one są bardzo długie, takie idealne. Nie są za krótkie, nie jest to siedem ósmych, tak jak często mam na przykład z takimi spodniami z Zary. Wydaje mi się, że Zara w ogóle szyje na niższe osoby, więc no jest to wszystko super, super dopracowane. Słuchajcie, nie dostałam żadnego kodu od Dominiki dla Was, ale napiszę do niej, jeżeli dostanę kod, to on będzie na dole, albo tutaj Wam go gdzieś opiszę. I kolejny dres, którego trochę się boję, jeżeli chodzi o fason, bo wydaje mi się, że on będzie odsłaniał dość mocno brzuch, ale zobaczymy. Niemniej ten kolor jest tak piękny. Te dresy w tym kolorze były u nich również w sklepie, ale trzeba szybko je kupować, bo oni to szyją po prostu autentycznie tutaj w Gdańsku. Jak coś się wyprzeda, to potem trzeba czekać, aż znowu zostanie odszyte. No i tutaj mamy takie spodnie. One mają inny dół, bo na dole mają takie grubsze te ściągacze. No i bluza jest krótka z dekoltem. Oto i on, chabrowe cudo. I zobaczcie, co tutaj się fajnego dzieje. W ogóle nie wiem, czy widzicie w lustrze, ale ten dres totalnie podkreśla pośladki.
Więc jeżeli lubicie podkreślić swoją pupę, to będziecie się czuć w tym rewelacyjnie. I zobaczcie, tę bluzkę możemy sobie naciągnąć niżej. Guma, która tutaj jest wszyta, jest mocna, ale też mnie nie ściska. E, taką samą gumę ze ściągaczami mamy na rękawach i też na nogawkach, które za chwilkę Wam pokażę. Tutaj komfort i jakość materiału również są rewelacyjne. I tak to wygląda. Czuję się, Marian, to jest jakby luksusowo. Czuję się po prostu luksusowo w tym dresie. Naprawdę. Pamiętacie, jakiś czas temu śmiałam się razem z Wami, nie wiem, czy to było na Insta, czy na YouTube, że mam coś takiego w szafie jak dresy wyjściowe. To teraz na najwyższej części półki, top of the tops, to będą najlepsze dresy wyjściowe, jakie ja posiadam. No jestem totalnie oszołomiona. Piękne, piękne kobiece dresy. Chciałabym naprawdę się nie zachwycać, bo czasami jak za bardzo mi się coś podoba, to niektórzy ludzie potem piszą, że ja udaję, że ja przesadzam, ale ja po prostu <laughs> taka jestem. Jak mi się coś spodoba, to mam pełen zachwyt. Zobaczmy teraz ten dół i widzicie, tutaj też mamy długą nogawkę, to również jest rozmiar M L i właśnie te ściągacze na dole. Nie wiem, jak będę się czuła na przykład cztery godziny po założeniu takiego dresu, czy te ściągacze nie będą mnie ściskać. Tutaj są dość luźne, ale na przykład ta część, no tu na pewno nie, bo czuję, że to jest takie mięciutkie. Póki co, jakby w odczuciu to jest rewelacyjne, a na dłuższą metę, no nie wiem, zobaczymy. Napiszcie, jak Wam się podoba ten chabrowy i który Wam się w ogóle bardziej podoba. To, co kryło drugie pudełko, to dwa takie komplety z bardzo grubej, jakościowej bawełny. Mamy tutaj wszystko pięknie obszyte takimi tasiemkami. Ja wiem, że oni to wszystko przyszywają ręcznie. To nie jest, słuchajcie, gotowy materiał. Nie wiem, czy wybrałam dobry rozmiar. Tutaj Wy będziecie musieli, czy będziecie tak mili, żeby mi powiedzieć, czy to wymienić, czy nie. To jest naprawdę w dotyku też jak taka bardzo dobrej jakości droga koszula, bawełniana, elegancka. I tak, cały ten komplet z ciężkimi butami moim zdaniem może wyglądać bardzo ciekawie, ale jeszcze tego nie mierzyłam, a nie wiem, jak to, jak to będzie w realu, ale jedno wiem na pewno, ta bluzeczka razem ze spodniami, czy eleganckimi, czy zwykłymi jeansami wygląda obłędnie, bo widziałam właśnie na Instagramie u nich. Link Wam oczywiście zostawię na dole. Także mierzymy. No i tutaj, kochani, jest pięknie, ale <laughs> widzicie pewnie już w lustrze, że nie jestem pewna, czy to jest mój styl i czy to jest mój kolor. I kolejne pytanie do Was, czy to jest mój rozmiar, bo tutaj mamy M-kę. Zastanawiam się, czy S-ka by nie leżała lepiej. To, co jest fajne w tych kompletach, już Wam się pokazuję cała.
To, co jest fajnego w tych kompletach, to, że możemy je trochę modyfikować i na przykład sobie bardziej odsłonić brzuch i mamy wersję taką bardziej letnią, albo spódnicę sobie naciągamy trochę wyżej, bluzkę obniżamy i to wygląda jak sukienka. Bardzo mi się podoba ta bluzka, ale w połączeniu z tą spódnicą dla mnie osobiście to już jest za dużo. Poza tym mam wrażenie, że to nie jest do mojej sylwetki, dlatego że ja mam zaokrąglone biodra i odstającą trochę pupę i myślę, że przez to te falbany nie leżą tak, jak leżeć powinny. Także tutaj pytanie do Was, czy zostawiać ten komplet, czy go wymienić na eskę, czy może wziąć sobie samą tę koszulę, bo ogólnie fason i jakość materiału moim zdaniem są po prostu fenomenalne. No i tutaj dbałość o te wszystkie szczegóły. E, tutaj zobaczcie, tu mamy przeszyte e, pięknie takim paskiem jakby koronki, takiej tasiemki. Bardzo ładnie to wygląda, ale to chyba nie jest moja bajka. Niemniej to w Waszych rękach jest dalszy ciąg tego kompletu. Także jak możecie mi coś doradzić, to będę bardzo wdzięczna. Mi się wydaje, że on jest na mnie za duży, może jak byłby mniejszy, to bym się czuła lepiej, ale biała spódniczka to na pewno nie jest mój klimat. Sama bluzka chyba dla mnie będzie lepsza. Mam jeszcze taki komplecik w kolorze czarnym, takim bardziej jesienno-zimowym, więc za chwilę go przymierzę i muszę Wam powiedzieć, że to jest tyle tego materiału, że po prostu ta bluzka jest totalnie leciutka, a ta spódnica czuć, że jest tak fajnie dociążona, ale przez to ona też ładnie leży. Także dobra, mierzymy czarny. I czuję się w nim dużo lepiej niż w tym białym, jeżeli chodzi o całość, bo połączenie tej bluzki ze spódnicą wygląda jak sukienka i to taka naprawdę bardzo dziewczęca, urokliwa. Nie wiem, jak ten styl nazwać, ale jest, dla mnie jest taki bardzo romantyczny, fajny strój na jakąś randkę. Wygląda cały ten komplet. Moim zdaniem czarny wygląda po prostu obłędnie. Jeżeli chodzi o spódnicę, to czuję się w niej naprawdę super. I zobaczcie, tutaj też mi te falbany odstają, ale jakoś przy tej czerni wydaje mi się to bardzo ładne. Pytanie tylko, czy zostawić sobie M-kę, czy wymienić na S-kę, szczególnie górę, bo ten dół, ta spódnica jest moim zdaniem idealna. Mniejsza może być już za krótka na długość, za wąska, więc tutaj mogę sobie spokojnie właśnie naciągnąć, żeby schować brzuch i nakładam ten materiał na ten, to wszystko się fajnie trzyma, czuję się komfortowo, nic nie podjeżdża. W ogóle to są tak dobrane e, kroje do sylwetki, że jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem i wielki szacunek dla Dominiki, że to ogarnęła, bo ja przed laty, nie wiem czy wiecie, Próbowałam swoich sił jako projektantka ubrań. To miało miejsce jakieś dziesięć lat temu, kiedy prowadziłam taki showroom w Gdańsku z moją wspólniczką. To trwało, kurczę, nie tak długo, może z rok. I moje ubrania wydawały mi się idealne i piękne na projekcie, a potem kiedy odszywała je krawcowa, to się okazywało, że właśnie na przykład źle leżą, albo sukienka pod, z długim rękawem podnosisz ręce i masz całą sukienkę pod pachami, więc ja się kompletnie na tym nie znam i stwierdziłam, że, że nie, że wolę robić to, na czym się znam, ale spróbowałam i, i tyle. I było to naprawdę bardzo fajne doświadczenie, a tu widzę, że Dominika totalnie ogarnia takie rzeczy. Pytanie właśnie do Was, co z rozmiarem, bo na pewno chcę zachować cały ten czarny komplet. Czuję się w nim również bardzo ładnie. Jest to dla mnie coś nowego, jeżeli chodzi o styl, bo nie mam za dużo takich ubrań a la romantico w mojej szafie, więc no fajnie ta koszula, taka, ona tak ładnie się układa na sylwetce. Piękna, mi się bardzo podoba. Jestem ciekawa, czy Wam również. Odwiedźcie koniecznie Dnella na Instagramie, bo na dole macie namiar. Dziękuję bardzo, dzięki z góry za pomoc w podjęciu decyzji co do tych kompletów. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pamiętajcie o komentarzu, łapce w górę i subskrypcji. Uwielbiam Was. Pa!
It's Southern California. It's where the people came to.